To oczywiście <laughs> będzie ogromny problem, ale z tego punktu widzenia to można by żadnych zmian w państwie nie wprowadzać, ponieważ zawsze może przyjść inna władza, która albo je odkręci, albo je wykorzysta do innych celów niż były pomyślane. Natomiast tutaj też ważnym elementem jest to odebranie prezesom sądów, tak jak mówiłem, narzędzi do manipulowania wyrokowaniem. No, chociażby ta zasada losowego przydziału spraw. To jest sprawa podstawowa, że po pierwsze to będzie algorytm, który zapewni, że będzie to równe obłożenie sprawami, no ale również to, że nie będzie mógł prezes sądu dobrać sobie sędziego pod sprawę tak, żeby osiągnąć jakiś pożądany, pożądany wyrok.
Ale to co w takim układzie będzie należało do kompetencji sędziego w tym nowym, w nowym wydaniu?
Sędziego czy prezesa sądu?
Prezesa oczywiście.
Prezesa sądu, no przede wszystkim takie administracyjne zarządzanie sądem. No to jest kwestia zapewnienia zaplecza technicznego, przeprowadzania zamówień, to jest kwestia...
No to aż minister musi wpływać na to, że czy prezes będzie kupował długopisy tu czy tam?
Nie no, minister o to nie wpływa, tylko właśnie minister wskazuje, wskazuje osobę, która tym się...
No będzie mianował.
Bo właśnie minister sprawiedliwości jest od takiego techniczno-administracyjnego nadzoru nad sądami, natomiast oczywiście nie może mieć wpływu na wyrokowanie, na orzekanie, na sprawowanie wymiaru